Atticus posiada bogaty zbiór prac Jana Marcina Szancera, ukazujących różnorodność dzieł tego twórcy. Od niezwykłego projektu kostiumu do Snu nocy letniej Szekspira, przedstawiającego Tezeusza, rysunek z około tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, po delikatne akwarele jak Kwiaty w wazonie. Wszystkie prace pokazują niezwykłe bogactwo wyobraźni Szancera. Szancer urodził się dwunastego listopada tysiąc dziewięćset drugiego roku w Krakowie. Słynna sygnatura J M S pojawia się po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Zilustrował ponad dwieście czterdzieści książek, w tym Lokomotywę czy Rzepkę Tuwima, klasyczny zbiór Brzechwa dzieciom i Akademię Pana Kleksa. W antykwariacie można podziwiać liczne książki zilustrowane przez Szancera. Dziś prezentujemy piękną pracę w greckiej świątyni, będącą rysunkiem z około tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Był on zamieszczony w katalogu Rysunki, ilustracje, scenografia z lat tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć, towarzyszącego wystawie prac Jana Marcina Szancera w Zachęcie w listopadzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do zapoznania się z licznymi pracami Szancera.